Żołnierz położył się na drzwiach czołgu i udawał martwego, czekając na przybycie wroga. W następnym momencie grupa wrogich żołnierzy miała przejść obok tego miejsca, nie zdając sobie sprawy, że radziecki żołnierz ich obserwuje. Wrogie wojsko zauważyło żołnierza i postanowiło zatrzymać się, aby sprawdzić sytuację. Żołnierze w zasadzce również byli gotowi, aby przetestować umiejętności aktorskie żołnierza. Jeden z żołnierzy podszedł bliżej i dał znak swojemu towarzyszowi, że żołnierz jest martwy. Czując, że nic nie jest nie tak, postanowili kontynuować swoją drogę. Jednak, gdy motocykl, żołnierz z przodu oddalił się. Nagle żołnierz wstał i zastrzelił dowódcę wrogiego czołgu. Wojsko zaczęło strzelać, aby zlikwidować żołnierzy z przodu. Następnie czołg wyjechał z krzaków, aby pomóc im nie uciec. Wrogie czołgi strzelały na oślep, a wszyscy wspięli się razem i zaczęli strzelać do kabiny kierowcy. Po tym żołnierz wszedł do czołgu, aby sprawdzić, aż w końcu udało im się zdobyć najnowszy czołg wroga. I świętowali to, strzelając w powietrze. Żołnierz, który udawał martwego, został ostatecznie awansowany na majora, ponieważ